Żarłok i Skóra
I Mando,
Jerry,
Bogusia,
Szymas
oraz nasi goście. Zapraszamy.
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 Cześć, z tej strony Michał Rakowicz, czyli Jerry, i zapraszam Was na kolejny komiksowy podcast w moim wykonaniu. I w dzisiejszym odcinku powrócę do tematu Hellblazera. Tak jak zapewne wiecie, Egmont już od jakiegoś czasu serwuje nam wznowienia albo też premierowe tomy Hellblazera na naszym rynku. Rozpoczęli od runu Briana Azzarello, który to właśnie run ja omawiałem. Następnie zaserwowali nam 3 tomy Gartha Ennisa, którego ja pominąłem, zaraz wyjaśnię dlaczego, i przeszli do Warrena Ellisa, którego cały run został zebrany w jednym tomie. Dlaczego ja omawiam dzisiaj Ellisa, a nie Ennisa? <laughs> Już wam mówię. Ja ten run Ennisa czytałem wiele lat temu w większości, bo on się chyba, jeżeli nie w całości, to w ogromnej większości ukazał właśnie lata temu w Egmoncie. I ja póki co mam bodajże na półce 2 tomy z 3 i nie mogłem się do tego zebrać. Tak stwierdziłem, że już jak czytać ten run Ennisa, to pewnie najsensowniej właśnie zrobić to w całości. Tego trzeciego tomu jeszcze nie kupiłem. Za to stwierdziłem, że jeżeli właśnie mamy możliwość kupienia jednego tomu i zapoznania się z Hellblazerem w wykonaniu Warrena Ellisa, którego ja bardzo lubię. Słuchaliście o nim już w konglomeracie wielokrotnie, bo omawialiśmy z Misty Transmetropolitan, omawiałem bodajże z Szymasem Moon Knighta w jego wykonaniu. Wcześniej omawiałem jeszcze jego powieść. On regularnie powraca w różnego rodzaju podcastach naszych. No nie bez przyczyny, tak jak mówię, to jest scenarzysta, który jest przeze mnie bardzo lubiany i on ma naprawdę dobrą rękę i przede wszystkim no, do tej pory w zasadzie w każdym medium, w którym ja go poznałem, w każdej marce, przy której on pracował, zawsze dawał się poznać jako scenarzysta z pazurem i z pomysłem. Poza jednym drobnym wyjątkiem, ale tu się nie będę teraz nad tym rozwodził, bo to nie czas i miejsce. Ten run miał no, troszeczkę wyboistą drogę. Rozpoczął się w 98 roku i no, był planowany jako coś dłuższego. Natomiast jak we wstępie możecie się dowiedzieć, możemy się dowiedzieć, w roku 1999 no, wydarzyła się masakra w Columbine. Masakra, która no, w pewien sposób no, zaważyła mocno na popkulturze i kulturze w Stanach Zjednoczonych i nie tylko. Pokłosiem przecież tych wydarzeń jest między innymi to, że no, wiele, wiele dzieł, które gdzieś tam zahaczało o tego rodzaju tematy, były wstrzymane na wiele lat albo w ogóle zostały zakopane. Między innymi przecież Rage Kinga cały czas jest formalnie niewznawiany, niedostępny. No i możecie się zastanowić, co Hellblazer ma wspólnego właśnie z masakrą Columbine. No, okazuje się, że ma bardzo dużo wspólnego, o czym ja przyznam się szczerze nie wiedziałem, ponieważ jedna z historii, którą w tymże albumie dostajemy, zatytułowana Strzelaj, Hellblazer Shot, to był one shot Ellisa, był poświęcony szkolnym masakrom. No i jakkolwiek dziwnie by to nie zabrzmiało, ten komiks powstał przed masakrą w Columbine, no ale przez to, jak mocno on jest zanurzony w tej tematyce, DC, Vertigo nie zdecydowało się na wypuszczenie tego komiksu. A w związku z tym, że Ellis no, mocno się wkurzył tym, że no, postanowiono go de facto ocenzurować, taką, wiecie, cenzurą trochę prewencyjną, no to on w tym momencie z Hellblazerem postanowił się rozstać. Myślę, że mamy czego żałować, bo ten album to jest prawdziwa petarda. Ja kiedy usłyszałem, że Ellis będzie właśnie tym kolejnym scenarzystą, którego Hellblazera będziemy mieli okazję poznać, trochę się zaskoczyłem, bo jakoś nie kojarzyłem w ogóle tego scenarzysty z Hellblazerem. No i byłem ciekaw, jak on do przygód Konstantina, do tego uniwersum podejdzie. No i wydaje mi się, że podszedł <laughs> zupełnie po swojemu, czyli bezkompromisowo. W tym tomie dostajemy łącznie 6 historii. Jest to Nawiedzony, sześciozeszytowa opowieść oraz 5 jednozeszytowych historii. Pod kluczem Kołysanka, Zachodzące Słońce, Opowieści i Strzelaj, które w końcu się w tym wydaniu zbiorczym może ukazać. No i powiem wam, że to jest John Constantine, to jest taki Hellblazer, którego ja bardzo, bardzo lubię. Z jednej strony mamy tutaj takiego wściekłego, wkurzającego się Johna Constantina, wkurzającego się na politykę, na otoczenie, na ludzi dookoła, ale pomimo tego, że Constantine jest tym takim dupkiem władającym magią, To w tym wykonaniu, w przeciwieństwie chociażby do tego, co było u Azzarello, w przeciwieństwie do tego, co też czasami działo się u Ennisa, tutaj naprawdę da się go lubić, ponieważ nawet kiedy on robi po prostu złe rzeczy, bo często robi tylko i wyłącznie po to, żeby dopiąć swego, no to nie można mu odmówić tego, że kieruje się swoimi zasadami. I to mi się bardzo, bardzo mocno podoba, bo wydaje mi się, że troszeczkę u na przykład takiego Azzarello to się gdzieś w którymś momencie zatraciło i po prostu naprawdę z Constantinem no, nie szło empatyzować w tych niektórych jego opowieściach. Tutaj wypada to inaczej. Co ciekawe, ten album przypomina mi trochę to, co Ellis zaserwował w przypadku Moon Knighta. Dlatego, że mamy tutaj poza tym nawiedzonym, tą sześciozeszytówką, tak naprawdę zbiór takich autonomicznych historii, one-shotów, które różnią się rysunkami, różnią się fabułą, różnią się podejściem do postaci Johna Constantina. I to jest rzecz moim zdaniem bardzo, bardzo udana. To jest po prostu świetny album do przeczytania jako takie zbiorcze wydanie przygód Johna Constantina. Szybka, intensywna, bardzo ciekawa i w większości przypadków zapadająca w pamięć lektura. Zacznijmy od Nawiedzonego. Tutaj Konstantin dowiaduje się, że jego dawna miłość, dziewczyna, w której był zakochany, a której od dawna nie widział, padła ofiarą morderstwa. Padła ofiarą morderstwa i to niezwyczajnego, tylko bardzo, bardzo brutalnego. Okazuje się, że no, była torturowana przed śmiercią, gwałcona, no, działy się z nią bardzo, bardzo nieprzyjemne rzeczy. No i John Constantine, który właśnie no, gdzieś tam chce się kierować tym swoim takim wewnętrznym kompasem moralnym, decyduje się, aby tęże sprawę poprowadzić i zaczyna swoje prywatne śledztwo. Tym bardziej, że po wizycie na miejscu zbrodni no, okazuje się, że widzi właśnie tą swoją byłą dziewczynę jako takiego szczęśliwego ducha, który został przyklejony do tego miejsca zbrodni. No i John zakłada, że kiedy uda mu się doprowadzić to śledztwo do końca, kiedy no, w pewien sposób ją pomści, no to być może uda się ją uwolnić i ona po prostu odejdzie do wieczności, odejdzie do lepszego świata.
To jest, nie będę ukrywał, świetna opowieść, naprawdę świetna historia. W wielu miejscach bardzo przewrotna, bo już sam ten motyw tego uwolnienia ducha, który będzie bardzo istotnym elementem całej tej historii w finale, już jest bardzo przewrotne. Tutaj cała ta historia no, to jest taka naprawdę wizytówka Hellblazera w takim wydaniu, jakie ja lubię. Z jednej strony mamy sporo magii i Londyn w wykonaniu pod ręką Ellisa to jest miasto przepełnione magią i to nie tylko dlatego, że właśnie grasuje w nim Constantine, ale po prostu tutaj ściągają magowie albo osoby, które się za magów uważają z całego świata niemalże i po prostu to miasto tętni różnymi magicznymi właściwościami i to jest super. Super jest Constantine, który właśnie no, naprawdę robi tutaj wielokrotnie bardzo niesympatyczne rzeczy, aby posunąć to śledztwo do przodu. Trochę, jak mu wiele osób po drodze wypomina, w zasadzie nie wiadomo dlaczego, no bo oni nie byli związani ze sobą już przez te lata i w zasadzie to wiele osób nie rozumie tak po prawdzie, dlaczego właśnie Constantine decyduje się no, postawić na szali wręcz w którymś momencie swoje życie, aby tę sprawę dopiąć do końca, nie mówiąc o tym, że oczywiście stawia na szali życie innych osób. Bardzo dobra, bardzo intensywna opowieść, świetnie skonstruowana z ciekawymi rozwiązaniami fabularnymi. I to wszystko mówiąc, wydaje mi się, że nawet chyba te historie pojedyncze są jeszcze lepsze. Czyli no to już pokazuje, z jak dobrym albumem mamy tutaj do czynienia. Kolejny komiks to jest Pod kluczem ze scenariuszem Ellisa, z rysunkami Franka Terana. Opowieść bardzo, bardzo mocno horrorowa i bardzo mocno psychodeliczna. Rysunki tutaj są świetne, naprawdę. Constantine zostaje wezwany na miejsce tajemniczej zbrodni. Okazuje się, że w pewnym pokoju siedzi facet i no dopuszcza się strasznych, bestialskich morderstw, a ci, którzy tam wchodzą, no nie wychodzą, bo albo padają ofiarami tychże morderstw, albo nie wiadomo, czy za pośrednictwem jakiejś magii, czy w związku z czym szaleją i sami dopuszczają się tych morderstw. Constantine decyduje się wejść do środka, porozmawiać z osobą, która siedzi w tymże pokoju, no i rozwiązać zagadkę. Naprawdę w mojej ocenie rewelacyjna opowieść, rewelacyjnie narysowana, bardzo przewrotna, bardzo brutalna, no naprawdę kawał solidnej historii. I w zasadzie ta opowieść to też jest pewien wyznacznik tego, co będziemy mieli już okazję obserwować do końca, z drobnym jednym wyjątkiem, czyli że Constantine zostaje poproszony o interwencję w jakiejś sprawie. Albo sam się za nią bierze, albo ktoś się do niego bezpośrednio zwraca, żeby no, interweniował, bo coś niepokojącego się dzieje. I tutaj naprawdę czuć, że Ellis miał wolną rękę, mógł sobie poszaleć, bo i tematycznie, i wizualnie, i pod każdym jednym kątem widać, że tutaj się nie krygował. I to widać w kolejnej historii, Kołyska. To jest zeszyt 141 z rysunkami Timothy'ego Bradstreeta, który odpowiada za bardzo wiele okładek przede wszystkim. To on odpowiada za większość okładek do Punisher Maxa, które my tak wielokrotnie chwaliliśmy i też równie wielokrotnie żeśmy trochę narzekali, że właśnie on tak mało rysuje, a przede wszystkim, że nie rysował tych komiksów, które Ellis pisał, jeżeli chodzi o Punishera z rysunkami nikogo innego, tylko Steve'a Dillona, no bo ja nie przepadam akurat za rysunkami Dillona, ale to znowu odbiegam od tematu. Kołyska to jest opowieść o jakoby legendarnym bękarcie szatana. Okazuje się, że gdzieś tam niby wedle jakichś tam mitów tego okultyzmu w świecie Hellblazera w Betlejem rok przed narodzeniem Chrystusa narodził się, został wyrwany z łona matki pomiot szatana, który został złożony w tytułowej kołysce. No i kołyska jest takim, wiecie, no artefaktem czarnomagicznym, ostatecznym. No i bohaterem tej historii jest gość, który pisze książkę na temat tej kołyski, zbiera historię na temat jej oddziaływania, no i niby tutaj on wszedł w jej posiadanie. Constantine postanawia to sprawdzić, postanawia interweniować, no i <laughs> robi to oczywiście w swoim stylu. Ponownie, ja będę tego słowa i pewnie nadużywał do końca podcastu, bardzo przewrotna opowieść, bardzo taka w stylu Ellisa, ze świetnym, kapitalnym naprawdę twistem na koniec, ze świetnymi rysunkami. No, Constantine, jakiego ja uwielbiam, po prostu uwielbiam. Kolejna historia, Zachodzące Słońce, z rysunkami Pulido i Rombergera. To jest historia, tak jak wspomniałem, przy której znowu Ellis widać kompletnie się nie krygował i mógł sobie poszaleć. Zbrodniarza wojennego. Constantine zostaje wezwany, poproszono o interwencję w związku z tym, że zmarł pewien Japończyk w domu tajemniczym, no i okazuje się, że powrócił jako duch. No i okazuje się, że on nie odejdzie, jeżeli coś się nie zadzieje. Constantine zostaje wezwany, zadaje mu pytanie, dlaczego w zasadzie wrócił i czego on oczekuje. Dostajemy bardzo, bardzo brutalną i niepozbawioną szczegółów opowieść z okresu wojny. No naprawdę, jeżeli ktoś nie wie, jak wyglądały te historie wokół różnego rodzaju badań, które prowadzili Japończycy i nie tylko oni gdzieś tam w trakcie wojny w Azji, w okresie II wojny światowej, no to to są rzeczy naprawdę szokujące i mrożące krew w żyłach i pomimo tego, że ja się z tym już spotkałem, to i tak naprawdę to jest historia, która wywraca flaki dosłownie na wierzch, a szczególnie jeśli jeszcze spojrzymy na finał, na puentę całej tej historii, która no moim zdaniem to już jest naprawdę taki kopniak dla czytelnika. Z tego punktu widzenia kolejna historia, kolejny komiks to jest opowieść bardzo zaskakująca. Nazywa się Jeszcze jedna pieśń o miłości i w zasadzie to jest historia no, miłości, <laughs> opowiadająca o utraconych miłościach Johna Constantina. Nietuzinkowo narysowana, nietuzinkowo poprowadzona narracyjnie, bo my śledzimy Konstantina, który gdzieś tam pewnie już zamroczony alkoholem, wylewa się z baru, idzie przez Londyn i wspomina swoje miłości, wspomina miejsca, wspomina dziewczyny, z którymi był kiedyś związany. Wspomina to, co poszło nie tak, dlaczego z pewnych związków zrezygnował i tak dalej, i tak dalej. Świetna, nietuzinkowa, taka no, liryczna opowieść, też bardzo dobrze zakończona. No, widać, że Ellis miał i pomysły, i czuł po prostu tę postać, taką ambiwalencję Konstantina właśnie jako postaci, która włada no, bardzo potężną mocą. Z jednej strony nie boi się ubrudzić rąk, a z drugiej strony no właśnie jest takim no, trochę niepoprawnym romantykiem, trochę umęczoną duszą, która no, zostawiła za sobą też wianuszek osób i czuje tę stratę. Bardzo, bardzo dobra historia. Kolejny zeszyt opowieści z rysunkami Marcelo Frusina. To jest jazda bez trzymanki. Tutaj Konstantin spotyka się z pewnym dziennikarzem, który namawia go, aby ten opowiedział mu o czarnomagicznym podziemiu Londynu.
No i Constantine zaczyna mu opowiadać właśnie takie pikantne różne szczegóły o reptilianach, o powiązaniu rodziny królewskiej z reptilianami, o tym, co się dzieje z Tamizą, o wężoludziach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I ponownie jest to szalenie przewrotna opowieść. Fantastyczna zabawa popkulturowa, bo Ellis tutaj no, bawi się różnego rodzaju motywami popkultury. Za samo takie wywlecenie na nicę zamachu na Kennedy'ego to już ma ode mnie ogromne oklaski. A do tego ta historia, mówię, jest bardzo przewrotna, bo prowadzi do kompletnie odjechanego finału, bardzo w stylu Johna Constantina, bo okazuje się, że cała ta rozmowa miała konkretny cel, miała mieć konkretny wydźwięk i miała do czegoś doprowadzić, co oczywiście się udaje. No i na koniec Strzelaj. Historia z rysunkami Phila Jimeneza i z tuszem Andy'ego Lanninga. Ta historia, która, tak jak powiedziałem, kręci się wokół szkolnych masakr i tak jak z jednej strony rozumiem Ellisa, który no, nie zgodził się na to, żeby go w pewien sposób ocenzurować i stwierdził, że zabiera zabawki i odchodzi od Hellblazera, tak jestem w stanie też zrozumieć władze DC Vertigo, że nie zdecydowały się w tamtym momencie na opublikowanie tej historii, bo to mogłoby się po prostu naprawdę źle dla nich skończyć. Tutaj śledzimy losy pewnej dziennikarki, która prowadzi swoje prywatne śledztwo związane ze szkolnymi masakrami. Okazuje się, że w kilkunastu różnych szkołach pojawiają się dzieciaki z bronią i dochodzi do masakry. Na mniejszą lub większą skalę. Ona, oglądając filmy z tychże masakr, orientuje się, że wszędzie jest na tych filmach tajemnicza postać, a tęże tajemniczą postać możemy odnaleźć w Johnie Constantinie. Constantine pojawia się w którymś momencie u tejże dziennikarki, aby z nią porozmawiać na ten temat i żeby jej trochę uświadomić, że to, o co ona go podejrzewa, to absolutnie nie jest tak, jak ona może myśleć, czyli że on jest jakoś w tę masakrę zamieszany, tylko jego obecność pojawia się, czy jego obecność jest związana z czymś zupełnie innym. I powiem wam otwarcie, że no, ta końcówka, te ostatnie kadry i to, do czego ten zeszyt jest doprowadzone, to jest rzecz absolutnie Wybitna, naprawdę. To jest jednozeszytówka wybitna i myślę, że ona no naprawdę mogła mieć siłę oddziaływania przeogromną. Dla mnie jest na swój sposób szokujące nie tylko samo rozwiązanie fabularne, ale też to, jak Ellis podszedł tutaj do tematu, bo on absolutnie tutaj nie szokuje dla szokowania, tylko on napisał Strzelaj, aby powiedzieć nam coś o otaczającym nas, czy może nie tyle nas, co Amerykanów w końcówce lat 90. świecie i no, w pewien sposób przewidział to, co się stanie w Columbine i nie tylko właśnie w Columbine, tylko no, to wszyscy pamiętamy, że przecież ta fala tych szkolnych masakr no to przetoczyła się przez Stany Zjednoczone. Ale on tak naprawdę próbuje tutaj odpowiedzieć w pewien sposób, dlaczego tak naprawdę do tych masakr dochodzi i co powinniśmy ewentualnie zrobić, gdzie powinniśmy spojrzeć, żeby te masakry zatrzymać. Bardzo, bardzo nieprzyjemna historia w wymowie, także właśnie ze względu na taki podwójnie szokujący finał. Szokujący na poziomie tej stricte takiej no, kryminalnej intrygi, kiedy poznajemy rozwiązanie, ale równie szokująca, kiedy spojrzymy sobie na tezę, którą tutaj Ellis nam serwuje, co tak po prawdzie jego zdaniem odpowiada właśnie za te wszystkie masakry. No tak jak widzicie i słyszycie raczej, entuzjazmu we mnie jest dużo dla tego albumu, bo pomimo tego, że ja zakładałem, że po Ellisie można spodziewać się naprawdę czegoś dobrego, pomimo tego, że chociażby na przykładzie Moon Knighta było widać i czuć, że on, kiedy bierze się za taką postać, to dobrze się przygotowuje, odrabia lekcje z jednej strony z historii tej postaci, ale z drugiej strony daje pewien swój powiew świeżości, pewien powiew szalonej wyobraźni. Czuć, że tutaj miał wolną rękę i naprawdę powinniście po ten album sięgnąć, bo uważam, że to jest album kapitalny i pomimo tego wysypu świetnych komiksów, które od lat obserwujemy, Hellblazer w wykonaniu Ellisa to jest coś, co zakładam dla każdego fana horroru, dla każdego fana dobrego komiksu, dla każdego fana Constantina powinno być rzeczą obowiązkową. I na koniec coś, o czym trochę się dywagowało, a tak naprawdę już teraz to wiemy. A mianowicie Hellblazer w tych wznowieniach Egmontu będzie kontynuowany, ponieważ po Enisie, po Ellisie dostaniemy kolejne tomy w wykonaniu Jamie'ego Delano i to jest rzecz dla mnie kapitalna, dlatego że ten run Delano jest uważany za jeden z najważniejszych w całej historii Hellblazera, formacyjny dla tej postaci na wielu, wielu poziomach, a ja do tej pory nie miałem okazji się z nim zapoznać i bardzo, bardzo go wypatruję, a oczywiście postaram się wcześniej, jeszcze w którymś momencie tę historię Ellisa także dla Was tutaj przedstawić i opowiedzieć, jak po latach będzie mi się do tego runu wracało, choć dużym zaskoczeniem nie będzie, myślę, dla Was, że no to była świetna przygoda. Także, no cóż, ode mnie to na dzisiaj tyle. Dzięki i do usłyszenia w przyszłości. Cześć!
You finished?
That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do?
It's over.
Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!